Cześć, witam was serdecznie w kolejnym materiale wideo na moim kanale z najnowszego Wiedźmina. No i w dzisiejszym odcinku pójdziemy sobie pierwsze co zrobić, to pogadać sobie z tą Priscillą. Kurczę, cały czas zastanawiam się, skąd ta nazwa się jej tutaj wzięła. Ona chyba będzie tutaj na tym piętrze, o ile się nie mylę, chyba tak. Czekajcie, zobaczymy sobie, czy to są te drzwi. Tak. No dobra, aż dziwię się, że się jeszcze nie przebrała. No dobra, pogadajmy sobie z nią.
Geralt!
Jak poznałaś Jaskra? O ile się nie mylę, już o nią, o to ją pytaliśmy, chociaż sprawdźmy to.
Powiedz mi, jak w ogóle poznałaś Jaskra?
Na turnieju poetyckim Welander. Oczywiście już wcześniej sporo słyszałam o mistrzu Jaskrze. I rzeczywiście w pierwszej chwili wydał mi się nadętym, narcystycznym bufonem.
Tylko w pierwszej chwili?
Cóż, zmieniłam zdanie, kiedy podszedł mi pogratulować. Nie spodziewałam się, że z takim wdziękiem przyjmie przegraną. Jaskier bywa irytujący, ale są chwile, kiedy przekonuje się, że potrafi być sprawiedliwy i szlachetny. No, gdyby nie to, chyba bym z nim nie wytrzymała.
A, rozumiem.
Nie, chyba tych informacji jeszcze wcześniej nam tutaj nie podawała, więc to jest jakaś chyba nowość. O ile mnie pamięć nie myli, chyba jeśli mi się myli, to weźcie mnie poprawcie, ale ja o tym przynajmniej nie słyszałem, nie wiem. Mm, tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra, powiedzmy jej, że mam nowe informacje o Dudu. Może ciekawego coś się dowiedziemy też na ten temat od niej.
Wiem, gdzie jest Jaskier.
Gdzie?
W Lochach, na Wyspie Świątynnej.
To jakiś żart?
Nie żartuję. Ale spokojnie. Triss wymyśliła, jak go wyciągnąć. Musimy tylko znaleźć Dudu.
Twierdzisz, że musicie znaleźć Dudu, żeby znaleźć Jaskra, żeby znaleźć Ciri? Brzmi jak strasznie dużo szukania, ale życzę wam powodzenia.
Nie mam wyboru. Muszę się spotkać ze Skurwielem Juniorem. Może on będzie coś wiedział.
No dobra. Ale ma rację, kurczę, tego szukania dosyć sporo jest.
Do zobaczenia.
Idziemy tu, szukamy tego, tamtego i tamtego. Muszę wam powiedzieć, że też chciałbym troszeczkę więcej e, teraz zacząć misji też pobocznych wykonywać, bo jak widzicie, troszeczkę, może to nie, nie robi się nudne, ale gdybyśmy ciągle tylko robili i poszukiwali kogoś w tej grze w misjach fabularnych, to mogłoby być troszeczkę się nam to znudzić, dlatego też jednak trzeba troszeczkę bardziej uatrakcyjniać te misje poboczne. No a teraz ostatnimi czasy, bo wiecie, nie robiłem tej misji pobocznej ostatnio, ponieważ mało ich było. Teraz muszę wam powiedzieć, czekaj, tylko sobie ustawię zadanie do wykonania. Odszukaj kasyno należące do Skurwiela Juniora. Dobra, weźmy sobie to. Muszę wam powiedzieć, że A po prostu wcześniej misji pobocznych jakichś nie było, bo większość porobiłem już wcześniej, ale teraz się pojawiły znowu nowe, więc jutro na pewno nagram wam troszeczkę może więcej misji, jak mi się to uda, misji, no, odcinków, jak mi się uda. To też wykonam sobie jakieś misje poboczne, abyśmy troszeczkę akcji więcej mieli. No kto wie, może w tym odcinku też troszeczkę więcej akcji będzie, ale na chwilę obecną, tak jak właśnie Priscilla mówiła, trzeba szukać tego, żeby znaleźć tamtego, żeby znaleźć tamtego, e, więc troszeczkę tego szukania jest i mało akcji się dzieje, więc trzeba sobie to urozmaicić jakimiś misjami pobocznymi, więc mogę was poinformować, że w kolejnym odcinku na pewno pójdziemy zapolować na jakieś zwierzątko, aby troszeczkę było więcej urozmaicenia.
To nie miejsce dla takich jak ty.
Dobra, pogadajmy sobie z bramkarzami, aby wejść do tego kasyna Skurwiela Juniora, jak widzicie.
Czego tu chcesz?
Tego co wszyscy. Zagrać, zabawić się.
Wejście tylko za zaproszeniem.
Dobra, zapłaćmy im, bo ta kasa jakoś specjalnie mi się tutaj w tej grze nie przydaje, więc e, nic nie stracę, jak im zapłacę, a nie będzie też problemu, żeby tutaj wejść i załatwić to, co chcemy.
Oto moja przepustka. Chętnie ją wam oddam.
A my chętnie przyjmiemy.
Swoją drogą, jaki to gówniany pieniądz ta korona. W Temerii mógłbyś powiedzieć, jestem znajomym Foltesta. W Nilfgaardzie cesarz za mnie ręczy. A tu co? Dupa.
Prawda. Jakiś jebany statek jest na tym pieniądzu. Jak statek może za kogoś poręczyć? Jestem znajomym tego statka? Bez sensu.
Mówi się tego statku.
Ja się chciałem to powiedzieć.
Dobra, możesz wejść.
Dobra, jak widzicie, poszło gładko, wystarczyło im zapłacić.
Co to za
Eee, zagraj w karty z gośćmi kasyna na serio, ja nie potrafię grać w karty.
Mogę postawić dom.
W porządku.
Czekajcie, to jest ten, z którym można pogadać? Człowiek Skurwiela Juniora. Chyba nie, czekajcie. Dobra, pójdźmy na górę może, bo tutaj wydaje mi się, że możemy obojętnie z kim pograć. E, mamy trzy tutaj jednostki, jakby to powiedzieć. I chyba z każdymi możemy pograć. Dobra, tu mamy kogoś.
Można się przysiąść?
Nigdy cię tu nie widziałem.
E, chcę porozmawiać z, z właścicielem i co z tego? Ja też się nie widziałem. E, e, e. Coś wydaje mi się, że jak wybiorę opcję chcę porozmawiać z właścicielem, to się mogą czegoś domyślić, że jednak nie przyszliśmy tu pograć w karty, nie przyszliśmy tutaj się napić, tylko poszliśmy tutaj, przyszliśmy tutaj w jakimś konkretnym celu. Ale to chyba będzie lepsza opcja <laughs> niż granie w karty. Ja nie potrafię serio grać w ogóle w karty, więc szczególnie w pokera. A chyba byśmy w niego tutaj pograli sobie. Nie, dobra, chcę porozmawiać z właścicielem.
Słyszałem, że można tu spotkać juniora.
Tak słyszałeś? A co jeszcze słyszałeś?
Zastałem skurwiela, czy nie zastałem?
Junior miał rację! Ktoś po niego przyszedł! Rozbroić go!
Haha, dobra. A, czyli tak jak myślałem, będzie walka z przeciwnikami. Dobra, jeden rozwalony. Czekajcie, weźmiemy sobie tarczę. E, weźmiemy sobie może wpływanie na umysł. Kurde, nie tego.
Kurde, za późno to zrobiłem, ale to jest, nie lubię naprawdę walczyć w takich małych, takich lokacjach, gdzie jest naprawdę mało miejsca. Z tego względu, że czasami kamera potrafi zgłupieć. No ależ cholera. E, czekajcie, weźmiemy sobie może ogień, troszeczkę ich tutaj podpalimy, <laughs> sfajczą się. To będzie inaczej tutaj. Będą mieć inne nastawienie na walkę. Dobra. E, jest ogień, mogę użyć ognia, dobra. Podpalmy ich. Dobra. E, I zregeneruje mi się znowu, możemy tego znowu to podfajczyć. A zdecydowanie to jest łatwiejsze niż gra w karty i też przy okazji jest to efektowniejsze. Czekajcie, zobaczymy, czy ktoś jest na dole tutaj. Ja pierwsze co muszę zrobić, to też troszeczkę się, jak widzicie tutaj, zregenerować sobie zdrowie. Kurde, mikstury miałem porobić, ale znów o tym zapomniałem. Napytaliście mnie, czemu nie używam tych mikstur całych. No zapominam. Na dole też chyba będzie jakiś przeciwnik, coś czuję. Będą na dole? Są, widzicie? A tylko jeden, dobra. Okej, to mi się podoba. I na górze jeszcze chyba nawet dwie grupki są przeciwników, o ile mnie tutaj rozpoznanie mapki nie myli. Dobra, użyjemy też sobie na nich ognia.
Ty psi synu!
O, skubańce, czekajcie. Odskoczę im, znowu mogę ich troszeczkę podfajczyć. Tego chyba już zabiję nawet. Dokładnie. A już z jednym to jest banał powalczyć. Starczy podskakiwać, chociaż użyjemy, czekajcie, jeszcze raz tutaj tego ognia. Nie będziemy się z nim tutaj męczyli. Jeszcze raz. <laughs> Ja idzie do mnie teraz, dobra. Odważny.
Zasłońcie oczy!
No na pewno ci to pomoże. Zresztą nie wiem, koleś, czy wiedziałeś, ale byłeś sam.
Trzeba się tu rozejrzeć.
Um, tutaj raczej nic um, potrzeba. O, ta linka może mi się przyda, ale też muszę zwracać uwagę na to, co zbieram, bo zawsze biorę wszystko, a potem muszę to wszystko potem wyrzucać, więc floreny się przydadzą, toporek nie, tak bym go wyrzucił, sztabka srebra się przyda, len też się przyda. Ogólnie już niedługo będę miał nawet piętnasty poziom, a wiem, że mogę sobie jedną zbroję na piętnastym poziomie wytworzyć, więc pokażę wam to pewnie w kolejnym odcinku.
Ale cię skatowali. Ej, słyszysz mnie?
A Rico.
Żyjesz?
Nie dobijaj.
Nie mam takiego zamiaru.
Coś ty za jeden. Słyszałem jakieś wrzaski z dołu.
Już wszystko w porządku.
Pomożesz mi?
Jasne, że mu pomożemy, raczej tutaj nie stanowi zagrożenia dla nas, a też być może ma jakieś informacje. A, ciekawe. Dobra, najpierw pogadajmy sobie z nim.
Widzę, że nie jest z tobą aż tak źle. Pogadajmy najpierw. Co tutaj robisz?
<laughs> A jak myślisz? Siedzę sobie. Dobra, już nie cwaniakuję. Złapali mnie, bo sądzili, że jestem szpiclem Bedlama.
A jesteś?
Tak jakby.
Więc czego się tak jakby dowiedziałeś?
A skurwiel skumał się z Eredańczykami. Nie rozumiem dokładnie, o co chodzi, ale trzyma z nimi. I tyle. Nic więcej nie wiem.
Dobra, czyli pomóżmy mu, bo być może to będzie miało jakiś pozytywny wpływ na nas. Zapłaci nam albo no nie wiem, coś, coś podobnego.
Uważaj na siebie.
Ech, dzięki. Muszę zniknąć, dopóki się to wszystko nie skończy. Powiem Bedlamowi, że mi pomogłeś. Zgłoś się do niego, na pewno cię wynagrodzi.
Kurczę, nie mówiłem wam.
Ciekawe, czy Dijkstra wie o tym, że Junior dogadał się z Redańczykami.
Każda rzecz, bo jestem takim dobrym Wiedźminem, sami zauważyliście, że raczej tutaj staram się unikać konfliktów. No jeśli ktoś mnie nie wkurzy, tak? Jak ktoś mnie wkurzy, to wiadomo, że e, można mu spuścić w pierdziel, jak przed chwilą zamiast walczyć, znaczy grać w karty, walczyć z przeciwnikami, ale opłaca mi się to strasznie, bo zobaczcie, gdybym ja go tam zostawił, co by mi tutaj to dało? Nic by mi to nie dało. Negatywne e, jakieś tutaj rzeczy, które... E, e, czekajcie, tylko sobie zostawię tutaj, będziemy, powalczymy sobie na tym, powalczymy sobie na ringu, to może być też ciekawe. Zagraj w karty z gośćmi kasyna, to mi się nie udało, ale <laughs> już inne rzeczy udało mi się przy okazji zrobić. Udaj się na ring należący do Skurwiela Juniora. Pójdźmy, zobaczymy. Walka w ringu, no może być ciekawie. A też jak widzicie jest to też tutaj gdzieś a, w okolicy.
Co mu dwa miecze? Gubi je czy co?
O, dziecino, dziecino. Jeden jest na potwory, drugi jest na ludzi.
Chyba cosik mnie
Dobra, czekajcie, ja sobie tutaj wezmę medytację, aby zregenerować zdrowie sobie w pełni, bo na ringu możemy też mieć jakichś przeciwników, z którymi pewnie będziemy walczyli.
Teraz przejścia nie ma, nie kręć.
Witam.
Nie znam cię, nie wpuszczę cię. Nie stój tutaj.
Dobra, zapłaćmy im.
Na pewno jakoś się dogadamy.
Niby jak?
Zapłacę wam, a wy mnie wpuścicie.
Dawaj.
Właź i pamiętaj, że mamy cię na oku.
Kto prowadzi te walki?
Igor. Korytarzem do końca i w lewo.
Dobra, korytarzem do końca i lewo. E, tutaj ci jakiś, nie, nie wiem, nie mieli rozkmin, tak jak tamci poprzedni. A propos tych monet z tym statkiem.
Zbieraj się, teraz twoja kolej.
E, dobra, czekajcie, dobrze idę? Dobrze.
Przegranych wywożą do krematorium.
I teraz tędy. Dobra, chyba jego widzę, to chyba jest on.
Masz tu swoje pieniądze.
Igor, właśnie, o niego chodziło, tylko trzeba tutaj wejść na ten podest.
Jakby można było uciec gdzieś.
Potrzebuję roboty.
A co umiesz?
Potrafię robić mieczem. Mógłbym się nająć do ochrony.
A kogo chciałbyś ochraniać?
Mm, mm, mm. Ktoś musi pilnować porządku. No nie precyzujmy, bo jak powiemy, że chcielibyśmy ochraniać Skurwiela Juniora, no to wiecie, zaraz może wyjść, nie? Wszystko na jaw, więc...
Tłum czasem ponoszą emocje. Ktoś musi pilnować porządku.
Hmm. Jakie masz doświadczenie?
Dobra, nie mówmy o potworach, chociaż nie wiem, wydaje mi się, że powinien wiedzieć, że jesteśmy Wiedźminem.
Sporo w życiu walczyłem. Nie nosiłbym miecza, gdybym nie potrafił go użyć.
Zabijałeś ludzi?
Zdarzyło się.
Czemu nie mówisz, że jesteś Wiedźminem? Przecież widzę.
Nie szukam zlecenia na potwory. Potrzebuję zwykłej roboty, przynajmniej na jakiś czas.
Hmm, muszę cię sprawdzić. Chcę zobaczyć, jak się zachowujesz w walce i czy rzeczywiście potrafisz się bić. Będziesz walczył na arenie. Jeśli przetrzymasz trzy walki, to pracujesz dla mnie.
Dobra, pasuje mi to.
Ustaw mi przeciwników.
Są już ustawieni. Zaczynasz od razu, czy potrzebujesz czasu na przygotowanie?
Od razu jestem gotowy. Ehm, mam pełen pasek zdrowia, więc mogę walczyć.
Nie potrzebuję przygotowań.
Tym lepiej. Zaraz się przekonamy, na co cię stać. Pamiętaj, to walki na śmierć i życie. Tłum nie lubi, gdy oszczędza się przeciwników.
Zaczynajmy.
Oj, coś czuję, że będzie naprawdę ostro.
Szykujcie sakiewki! Otwieramy zakłady! Z Dalekiego Wschodu, gdzie ludzkie życie jest tańsze niż kubek wody, przybył walczyć Wiedźmin, mutant morderca! Jego przeciwnikiem będzie Gustaw Rene, człowiek, który wyciął sobie nożem drogę z brzucha matki. Jak zawsze będzie to walka na śmierć i życie!
No dobra, zapowiada się to niesamowicie. Zwróćcie uwagę, jak ta arena tutaj fajnie wygląda. Już mi się to podoba.
Nie zabijaj mnie. Mam
Nie zabiję go.
Kurde, mogę się teraz wkurzyć na nas, no patrz jak to epicko wygląda.
Spuścić psy!
O, skubańce, czekajcie, może użyjemy ognia na psy. Teraz pytanie, co się z tym kolesiem stanie? Ja go tutaj uratowałem, jak widzieliście. Wiem, że tutaj nie... Publiczność mnie za to nie polubi. On nam będzie pomagał? I biernie teraz się zachowuje.
Wiedźmin! Kolejna walka! Naprzeciwko siebie staną Wiedźmin i...
Oto skubańcy.
Prosto z dzikich wysp Skellige!
Dwóch na dwóch?
Ojcem był górski niedźwiedź! Żyją, by zabijać!
Czekajcie, bo teraz ciekawi mnie to, czy on mi będzie pomagał? Czekajcie, sprawdźmy to. Ja pierdziule, na raz go wziął.
Poddaj się, bo skończysz jak twój brat. Nigdy.
O kurde, jednak się nie udało to do końca, ale zwróćcie uwagę, warto było mu pomóc, bo jednego rywala nam tutaj załatwił. No, czekajcie, tego lepiej tutaj nie podchodzić, ale fajnie, to fajnie to wygląda, że uratowaliśmy go i znowu widzieliście, dobry Wiedźmin miał za to... E...
Wiedźmin zwyciężył ponownie! Kolejna walka!
Czekajcie, się przygotuję. E, znowu widzieliście.
Tym razem Wiedźmin dokona tego, co robi zazwyczaj! Stanie twarzą w twarz z bestiami!
A, potwór jakiś. E, znowu bycie dobrym Wiedźminem e, miało jakieś pozytywy, tak? Czyli koleś mógł nam pomagać, gdybyśmy razem jakoś współpracowali, to może i nawet byśmy e, przetrwali do końca. Tutaj e, zapowiadali, że będą trzy walki. Była walka najpierw z nim. To teraz nie wiem, czy oni mi tego nie zaliczyli, jak ja go e, oszczędziłem. Mówili, że mamy walczyć na śmierć i życie. Z tym robaczkiem już miałem okazję walczyć, więc wiem, jaki to jest rodzaj przeciwnika. No chyba na streamie nawet z nim walczyłem. Dosyć łatwy do pokonania, tylko sobie tutaj chcę zregenerować zdrowie w razie czego, w razie gdybym nie miał czasu na walkę, nie wiem, z kimś jeszcze, bo nie wiem, czy mi właśnie zaliczyli tutaj walkę z tym kolesiem. Gdyby mi jej nie zaliczyli, to to wychodzi, że walczyłem z tymi dwoma i z tym ptaszorem tutaj. A, a walki z tamtym może mi nie zaliczą, więc jeszcze chyba jakiś rywal będzie. Zresztą no zobaczymy za chwilkę. Dobra. A, mówi, o, ale go tam wcięło, <laughs> nawet zgliczował się. To tyle, czy jeszcze ktoś?
No, wkurzeni są na mnie przez to, że albo wygrałem, albo że tamtego uratowałem. No właśnie.
Chcecie więcej? Wypuścić bestię!
A z tymi też już miałem okazję walczyć. Chyba też na streamie nawet. A to jest banalny przeciwnik do pokonania. Kurde, zatruł mnie skubaniec. Mam tylko antidotum na plęść tutaj. Dobra, damy radę mimo wszystko. Co on robi? No spadaj stąd, kurde, od niego, a nie się guzdrzesz. Dobra, pokonany. Pięknie. Coś jeszcze mają dla nas? A, ta arena wygląda epicko, masakra. Podoba mi się to. Borysa?
Mam wypuścić Borysa?
Tu jest, to jest niedźwiedź?
Specjalnie dla was!
Fuck.
Po raz pierwszy od dawna! Wypuścić Borysa!
Dobra, Borysek, chodź do nas. Chodź, pokaż. <laughs> No z niedźwiedziem też już walczyłem, pokazywałem wam nawet na YouTubach. Podpalimy. Kurczę, ja bym takiego niedźwiedzia, tak naprawdę, nie? Jakbym tutaj walczył z takim niedźwiedziem, miałby takie moce jak Wiedźmin, czyli podpalenie między innymi. No to ja bym takiego niedźwiedzia podpalił raz, dwa, bo on takie ma futro grube i gęste, żeby się spajczyło to od razu, nie? Jak widzicie, wystarczy tutaj... Znaczy tutaj akurat w grze nie wystarczy go podpalić, trzeba z nim tutaj będzie jeszcze walczyć. Ale też jest jedenasty poziom, to jest banał. Widzicie, Borysek raczej tutaj się nie spisał. <laughs> Dobra, pokonany. Ale ich tutaj muszę wkurzyć pewnie. Spodziewali się, że dednę.
Jeszcze jedno zwycięstwo Wiedźmina!
Oni by chcieli jeszcze, abym walczył pewnie. A, jest!
Brawo! Pięknie, żeś ich wszystkich rozpierdolił. Powiedzieli mi, że na arenie pojawił się jakiś kozak i co? I mieli rację.
Dobra, udajmy i zapytajmy się, kim jest. Żeby tutaj nas nikt nie rozpoznał. Chociaż no, wydaje mi się, że mogą się domyślać tego, kim jesteśmy i co szukamy.
Dzięki. Od kogo te gratulacje?
<laughs> Co za matoł. Przyszedłeś mnie zabić i nie wiesz, jak wyglądam? No, dosyć już tego miziania. Teraz...
Krasnoludy Tasaka dostały się do kanałów. Mordują obstawę.
To co mi tu stoisz jak chuj na weselu? Zwołuj ludzi i bierzcie się za karły. I niech ktoś w końcu zabije tego Wiedźmina!
Słyszeliście? Zabić go!
Aj, będzie grubo, coś czuję. W końcu brakowało mi takiej akcji, kurczę, bo mm, troszeczkę, wiecie, ee, po czasie... Co tu zrobić? Wpłynąć na... Dobra, podpalimy ich. E, po czasie, kurde, naprawdę ciągle jakieś tam tylko dialogi były. Zarówno dla mnie, jako gracza, który tutaj gra i bawi się w grze, no robiło się troszeczkę nudnawo. E, dla widza pewnie tak samo, tutaj oglądanie tylko dialogów mogło być po czasie nużące. Tak teraz chyba tej akcji w tym <laughs> dzisiejszym odcinku nie brakuje. O co chodzi z tymi oczami? Jak mają zasłonić oczy? Co im to da? Nic im przecież to nie da. Aj, czekajcie. Tak nie mogę z nimi walczyć. Yy...
Zajdźcie go od tylca!
Od tylca, żeby ciebie coś tam czasami od tylca nie wzięło. Dobra, a jeśli chodzi o przeciwników z takimi tutaj, jak widzicie, tarczami, to najlepiej wpłynąć na ich umysł, ponieważ tą ta tarczę ciężko czasami yy, jest po prostu rozwalić. Kiedy wpłyniemy na umysł, widzicie trzy ciosy jego, czyli oczywiście z automatu i pokonujemy ich, więc pod tym względem e, tutaj e, warto to po prostu robić.
Przeszukać tę.
Mamy też klucz Igora. Wpływanie na umysł na kolesi z tarczami jest najlepszym możliwym rozwiązaniem. Dobra, e, czekajcie, e, weźmy sobie tutaj zadania. E, odszukaj kryjówkę Skurwiela Juniora, przeszukaj arenę, aby zdobyć informacje o Skurwielu. To jest ta arena, ta tutaj? Czy to jest gdzieś indziej? Czekajcie, bo... Szukaj arenę. To to było uznawane jako ring i teraz zastanawiam się, czy, czy o to chodzi. Ale przeszukajmy, zobaczymy, co ciekawego może tutaj uda się nam jeszcze znaleźć. Ja bardziej musiałbym iść na górę, tam gdzie on się znajdował wcześniej, tylko nie mam pojęcia, jak tam wejść. Tutaj chyba to był ten niedźwiadek, nie? Borys, czy jak mu tam. No długo nie pożył sobie. Długo nie walczył i ta przerwa chyba niedobrze mu zrobiła. Tak samo jak mi. Przerwy od jakichś rzeczy nie robią dobrze. Kurde, tutaj nic ciekawego, czekajcie, no bo tutaj przeszukaj arenę, aby zdobyć informacje o skurwielu. Może tutaj gdzieś. No bo pewnie chodzi o te wiedźmińskie zmysły, nie? Czekajcie, coś tutaj mamy.
Podłoga jest porysowana od przesuwania drzwi. Za tą ścianą coś powinno być.
O, ciekawe. Czekajcie, użyjemy kinetycznego uderzenia. Nie. Tutaj raczej z tym nic nie zdziałamy, ale... Czekajcie, tutaj...
Coś musimy tu poszukać, aby te drzwi otworzyć. Tylko pytanie co? Tutaj możemy normalnie wyjść. A czekajcie, coś tutaj jeszcze mamy. Dobrze idę? Chyba tak. A, pomóżmy tutaj krasnoludom. Dobra. Kurde, poradzili sobie dosyć szybko. No i widzicie, to jest to miejsce, gdzie właśnie on był na górze. Zwróćcie uwagę, teraz jesteśmy na górze areny, która no wygląda nieźle. Podobała mi się też strasznie ta arena, ten ring właśnie w Far Cry'u czwórce. Muszę wam powiedzieć, też mi się tam fajnie walczyło. Mam nadzieję, że takich aren jeszcze gdzieś tutaj kilka będzie, gdzie moglibyśmy po prostu powalczyć. Jak o, nie poza, poza wątkiem fabularnym, tylko jako, jako misje takie, wiecie, poboczne, fajnie by było. Bo mamy możliwość walki, ale w takich, wiecie, jakichś takich karczmach to się słabo wygląda. Gdybym mógł powalczyć na jakiejś arenie z przeciwnikami, z kilkoma, różne fale, hordy, byłoby mega fajna sprawą to. Dobra, klucz mamy, otwórzmy sobie tam tutaj. A, wiadomość od Igora i złoty pierścień. Hmm, przeczytaj znalezione dokumenty. Dobra, weźmiemy sobie ekwipunek. E, przedmioty fabularne. Wiadomość od Igora. Okej, czyli możemy sobie tam teraz wrócić, tak? A, poczekajcie, pomożemy jeszcze tym. Zawsze taka walka to... Czekajcie, tutaj wpłyniemy chyba na ich umysł, bo mają skubańce tarcze. To też fajnie, ja lubię naprawdę, jak ja wam nieraz to mówiłem, ja lubię, jak walczymy sobie z przeciwnikami kilkoma. Znaczy z kilkoma przeciwnikami, nie o to mi chodziło, kurczę, źle to powiedziałem. Z kilkoma e, ludźmi, kompanami naszymi, jeśli chodzi o sztuczną inteligencję. To jest zdecydowanie ciekawsza jest wtedy walka, jak pomagają nam w czymś. Możemy wtedy rozwalać większość, większą ilość przeciwników. Dobra, i teraz zobaczmy, czekajcie, tylko sobie tutaj zregeneruję zdrowie i zaraz zobaczymy, czy tu będziemy mogli sobie wejść jakoś.
Interesujące.
Okej, mamy coś ciekawego. Tajemniczy list. Nie wiem, przeczytaj tajemniczy list. Tajemniczy list, dobra. A nie, tutaj ekwipunek. Przedmioty fabularne i mamy liścik. Król Radowid nie jest zdolny w swoim... Uh-huh.
No dobra, czyli teraz musimy sobie odszukać kryjówkę Skurwiela Juniora. A jeszcze też możemy porozmawiać sobie o związkach Skurwiela z Redańczykami, więc pewnie to zrobię, ale to będzie już w kolejnym odcinku, tak więc w dzisiejszym to by było tyle. Jeśli wam się podobało, stawcie łapkę w górę i czekajcie na kolejne materiały wideo na moim kanale, które pojawią się już jutro, jeśli uda mi się ten odcinek jeszcze w dniu dzisiejszym na kanał wrzucić. Tak więc to by było tyle, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!